Witajcie kochani, dzisiaj porozmawiam trochę o anoreksji. Anoreksja, bulimia, wszelkiego rodzaju problemy z wagą dotyczą wielu, wielu osób w dzisiejszych czasach, szczególnie młodych dziewczyn, młodych kobiet, które nie radzą sobie ze swoimi emocjami, nie radzą sobie ze sobą. Tak z punktu emocji chciałabym tutaj zwrócić uwagę na to, że osoby, które cierpią na anoreksję, zazwyczaj są to osoby, które starają się zadowolić swoich rodziców. Są to osoby, które żyją pod oczekiwania innych, szczególnie, szczególnie oczekiwania matki. I w momencie, kiedy ta młoda dziewczyna czy ten młody chłopak, który czuje, że nie spełnia tych oczekiwań, może poczuć wiele złości, może poczuć się bardzo źle sam ze sobą, sama ze sobą. I takie emocje mogą doprowadzać do tego, że ta osoba będzie cierpiała na anoreksję. Następnym takim ważnym uczuciem jest to, że nienawidzimy siebie. Osoby, które cierpią na anoreksję, to są osoby, które siebie nie kochają. One wręcz siebie nienawidzą, odrzucają siebie wewnętrznie z jakichkolwiek powodów. Nie doceniają tego, kim tak naprawdę są, nie doceniają siebie. Wprowadzają takie programy destrukcji własnej osoby. I w takim ciele dusza bardzo cierpi. I osoby, które cierpią na anoreksję, zazwyczaj ich dusza krzyczy i woła o pomoc, o to, żeby zwrócić na nią uwagę. I często bywa tak, że ta dusza po prostu czuje się, że chce odejść, że chce wyjść z tego ciała, bo nie czuje się w nim dobrze, ponieważ osoba, właściciel tego ciała nie dba o siebie, nie dba, nie daje sobie tej miłości, którą powinien sobie dać. Jest to też związane z brakiem zrozumienia duchowego. Osoby cierpiące na anoreksję nie rozumieją, nie znają po prostu siebie, nie wchodzą w te tematy, nie szukają i nie rozwijają tej swojej duchowości. Myślę, że osoby, które mają anoreksję, też nie wiedzą, w jaki sposób mają siebie kochać, co mogą dla siebie zrobić, jak siebie pokochać. Jest to bardzo przykre, ponieważ niestety żyjemy w takich czasach, gdzie Cały czas wmawia nam się, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy, tacy jacy jesteśmy, że nie jesteśmy piękne, nie możemy być naturalne, nie możemy być sobą. Z każdej strony cały czas jest nagonka na to, jak mam wyglądać, w co się mam ubierać, kup sobie nową szminkę, to ten chłopak cię pokocha, będziesz piękniejsza, będziesz ładniejsza, musisz nosić na sobie tony makijażu, musisz mieć kaloryfer, musisz wyglądać tak, czy zachowywać się tak. Po prostu to już przerasta wiele rzeczy i z tego tytułu dużo młodych osób, które mają wyprany umysł tym wszystkim, popadają w problemy emocjonalne i później z tych problemów emocjonalnych powstają różnego rodzaju problemy zdrowotne, dolegliwości, choroby. Nawet takie sytuacje są w stanie doprowadzić do depresji, do ataków paniki i również do różnych myśli samobójczych. Niestety żyjemy w takich czasach, że nieważne jest twoje zdrowie psychiczne, nieważne jest twoje zdrowie mentalne, ale ważne jest to, jak wyglądasz. Co z mojego punktu widzenia, jako osoby, która już przeszła swoją pewną drogę odkrycia siebie, zrozumienia, pokochania, no nie wiem, co mam powiedzieć, naprawdę jest to dla mnie przykre. No i ręce i nogi się uginają po tym wszystkim, więc proszę Was, kochani, trochę zdrowego rozsądku. Jesteście piękne, takie jakie jesteście. Nie dajcie sobie wmówić, że musicie wyglądać tak czy tak, czy musicie się zachowywać tak czy tak. Dbajcie o siebie i o swoje emocje. Pozdrawiam, kocham, całuję, ściskam. Pa.